Cześć, tu Bartosz. Jestem dzisiaj w Ischgl w Austrii, koło restauracji Idalp. Fantastyczna pogoda, słonecznie, lampa. Zaraz zacznę robić trasę, drogę szmuglerów, przemytników. Dzisiaj planuję zrobić złotą. Pojadę w tamtą stronę, a tu jest mapa trasy. I to jest ta trasa. To zaczynamy na razie. Talabfahrt Samnaun, osiemdziesiątka. Zjeżdżamy do Szwajcarii.
Cześć, dojechałem do Samnaun, strefy bezcłowej, po stronie szwajcarskiej. Z tamtej strony długi zjazd, tak zwany Talabfahrt doliny. I krótki popas w fajnej knajpie. Kawa, przyjemności, jedziemy dalej. Na razie.
Cześć, jestem już na finiszu. Udało się zrobić złotą trasę przemytników. Niezły wynik, trzydzieści pięć kilometrów. Czas zjazdu półtorej godziny. Maksymalna prędkość czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. W sumie zajęło mi to praktycznie cały dzień. Oczywiście z przerwami, jakieś fajne yy, postoje na kawę, jedzonko. Ogólnie bardzo fajnie. Polecam, jak wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, polecajcie. Cześć.